Dzień dobry. Wielu ludzi się zastanawia, dlaczego na przykład ludzie z zawodów artystycznych czy akademickich bardzo często stają się okrutnie leniwi, jak trochę lat popracują w swoim zawodzie. Jest to tym bardziej dziwne dla ludzi z zewnątrz, przecież ci ludzie w większości szli do tych zawodów z powodu pasji, więc coś ich powinno gnać do pracy i motywować do tej pracy. Tak, ale jest coś takiego, że tych ludzi rozwala system. Widzieli oni niejednokrotnie, że ktoś pracując ciężko nie został promowany, doceniony, nie dostał tego, co mu się należy i z drugiej strony widzieli ludzi kompletnie leniwych lub głupich, wyciąganych na najwyższe stanowiska, mających władzę w ręku lub najlepsze apanarze, a mieli je tylko dlatego, że albo kogoś znali, albo z kimś byli spokrewnieni lub świadczyli różne usługi innym ludziom. Dlatego w profesji artystycznej, naukowej ludzie stają się leniwi, bo zasługi nie mają znaczenia.